Bhikkhu Bodhi. Droga równowagi. Podobnie jak ptak w locie, niesiony jest dzięki dwojgu skrzydeł, tak praktyka Dhammy opiera się na dwóch kontrastujących ze sobą właściwościach, których zrównoważony rozwój jest konieczny dla osiągnięcia stałego postępu. Te dwie właściwości to wyrzeczenie i współczucie. W ujęciu Dhammy, jako doktryny wyrzeczenia, podkreśla się, że droga do wyzwolenia to osobista praktyka skoncentrowana na stopniowym zdobywaniu kontroli i władzy nad pożądaniem, stanowiącym główną przyczynę cierpienia. Jako nauczanie współczucia, Dhamma zachęca nas do unikania krzywdzenia innych, do podejmowania działań mających na celu cudze dobro i do pomocy w realizacji wielkiego postanowienia Buddhy, ofiarowania światu drogi do bezśmiertelności. Rozpatrywane z osobna, wyrzeczenie i współczucie opierają się na przeciwstawnej logice, przez co czasem zdają się prowadzić nas w dwóch różnych kierunkach. Gdy jedno nakazuje nam poszukiwać większego odosobnienia w celu osiągnięcia osobistego oczyszczenia, drugie wiąże się ze zwiększeniem zaangażowania w relacje z innymi ludźmi poprzez dobroczynność. Jednak pomimo dzielących je różnic, wyrzeczenie i współczucie dopełniają się nawzajem, pozostając w dynamicznej współzależności w trakcie całej praktyki ścieżki, zaczynając od pierwszych kroków obejmujących dyscyplinę moralną, aż po wieńczącą tę drogę, wyzwalającą mądrość. Synteza tych dwóch właściwości, ich zrównoważone połączenie, wyraża się w sposób najdoskonalszy w postaci samoprzebudzonego, który ucieleśnia jednocześnie całkowite wyrzeczenie i wszechobejmujące współczucie. Zarówno wyrzeczenie, jak i współczucie mają wspólne źródło w kontakcie z cierpieniem. Jedno reprezentuje naszą reakcję na cierpienie, doświadczane osobiście, drugie zaś stanowi naszą odpowiedź na cierpienie, którego świadkami jesteśmy w życiu innych. Mimo to nasze spontaniczne reakcje są jedynie nasionami szlachetniejszych właściwości, nie zaś ich istotą. Aby zyskać moc podtrzymywania naszej praktyki Dhammy, wyrzeczenie i współczucie muszą być metodycznie rozwijane, a to wymaga nieustannej refleksji, która przemieni nasze początkowe porywy serca w pełni rozwinięte cnoty duchowe. Ramy dla tej refleksji powinna stanowić nauka o czterech szlachetnych prawdach, zapewniająca doktrynalną podstawę wspólną dla wyrzeczenia i współczucia. Wyrzeczenie wykształca się z wrodzonego nam pragnienia unikania cierpienia i bólu. Jednak podczas gdy to pragnienie, poprzedzające refleksję, prowadzi do gwałtownego wycofania się z sytuacji postrzeganych jako bezpośrednie zagrożenie, refleksja ujawnia, że główne niebezpieczeństwo tkwi w sytuacji egzystencjalnej człowieka jako takiej, w pozostawaniu w pętach niewiedzy i pożądania wobec świata, który z natury jest przerażający, zwodniczy i niepewny.
Dlatego też naczelną motywacją, stojącą za aktem wyrzeczenia, jest pragnienie osiągnięcia duchowego wyzwolenia. Temu pragnieniu towarzyszy z kolei świadomość, że samooczyszczenie jest realizowanym wewnętrznie zadaniem, którego osiągnięcie przychodzi najłatwiej wtedy, gdy zdystansujemy się od okoliczności zewnętrznych, podsycających nasze niekorzystne skłonności. Współczucie wykształca się ze spontanicznego współodczuwania z innymi. Jednakże współczucie, rozumiane jako cnota duchowa, nie może być utożsamiane z sentymentalnym uniesieniem emocjonalnym, nie musi też pociągać za sobą nakazu zatrącenia się w działaniach altruistycznych. Choć współczucie z pewnością zawiera w sobie emocjonalną empatię i często przejawia się w działaniu, pełnię dojrzałości osiąga wyłącznie, gdy kierowane jest przez mądrość i powściągane przez odpuszczenie. Mądrość pozwala nam wyjrzeć poza przypadkowe nieszczęścia chwilowo nękające żywe istoty, by dostrzec głębokie i ukryte wymiary cierpienia, nieodłączne od uwarunkowanej egzystencji. Mądrość, jako gruntowne i wieloaspektowe zrozumienie czterech szlachetnych prawd, ujawnia nam szeroki zakres, zróżnicowane odcienie i subtelne korzenie cierpienia, którym spętane są wszystkie istoty, ale także środki prowadzące do trwałego oswobodzenia ich z cierpienia. Zatem działania dyktowane przez spontaniczną litość i dojrzałe współczucie często stoją ze sobą w sprzeczności, lecz tylko te drugie można traktować jako korzystne, skuteczne w stopniu najwyższym. Choć roztropnie wyrażone współczucie często przybierze formę działania lub mówienia, czasem może również przejawiać się w zachowaniu milczenia i samotności jako najbardziej sprzyjających długofalowemu dobru zarówno innych, jak i nas samych. W naszej praktyce podążania ścieżką Dhammy, jedna z tych dwóch kardynalnych cnót będzie musiała uzyskać przewagę, zależnie od naszego temperamentu i okoliczności. Jednakże, zarówno w przypadku mnichów, jak i osób świeckich, powodzenie w rozwoju ścieżki wymaga poświęcenia obu odpowiedniej uwagi, a także stopniowego eliminowania niedoskonałości każdej z nich. Z czasem zorientujemy się, że te dwie cnoty, choć dążą w przeciwnych kierunkach, ostatecznie wzmacniają się wzajemnie. Współczucie skłania nas do głębszego wyrzeczenia, gdy widzimy, jak nasza chciwość i przywiązanie sprawiają, że stajemy się zagrożeniem dla innych. Natomiast wyrzeczenie skłania nas do głębszego współczucia, bo rezygnacja z pożądania umożliwia zamianę wąskiej perspektywy ego na szerszą perspektywę umysłu przepełnionego niezmierzonym współczuciem. Pozostając w tej wzajemnie wzmacniającej się zależności, wyrzeczenie i współczucie przyczyniają się do zdrowej równowagi buddyjskiej ścieżki i do spełnienia jej ostatecznego owocu.